Prowadzenie ogrodu to ciężka praca, ale efektem tej pracy może być bogactwo gatunkowe różnych owadów. Cieszymy się wówczas widokiem dziesiątków gatunków goszczących w ogrodzie trzmieli, pszczół samotnic, motyli oraz bzygów. Jeżeli jednak w pobliżu naszego ogrodu stoi albo pojawi się pasieka, to dzikie pszczoły, motyle i inne piękne muchówki są wypierane przez pszczoły miodne. Wobec wielkiej liczebności rodziny pszczoły miodnej zabierają one większość pokarmu. Wówczas zamiast widoku wielu gatunków pięknych, ciekawych i pożytecznych owadów, jedynym efektem naszego trudu będzie dodatkowy słoik miodu w pobliskiej pasiece. Dlatego warto się zastanowić, co jest lepsze: słoik miodu, świeca z wosku, czy może tysiące trzmieli, samotnic oraz motyli. Wobec kurczenia się siedlisk naturalnych dla owadów, ogrody stają się ich ważną ostoją. Warto je prowadzić, aby pomóc dzikim owadom. Powstaje jednak problem, jak uniknąć nieproszonych gości. Myślę, że najlepszym sposobem na to, aby ograniczyć ilość pszczół miodnych w ogrodzie, jest uprawa roślin miododajnych, które pszczoły miodne odwiedzają rzadziej albo nie odwiedzają wcale, jak na przykład funkia. Są to najczęściej gatunki roślin z rodziny jasnotowatych oraz niektóre z rodziny astrowatych oraz przewiertniowatych. W tym celu można stopniowo wymieniać gatunki roślin miododajnych, aby z czasem osiągnąć ten cel. Z własnego doświadczenia widzę, że nawet taki zabieg nie jest zawsze skuteczny, szczególnie gdy część gatunków trzmieli i pszczół samotnic znikła już trwale z danego terenu. Dlatego, żeby choć częściowo przywrócić zanikłe gatunki dzikich pszczół, trzeba czasu i cierpliwości. Tutaj chciałbym pokazać właśnie takie gatunki roślin, które są roślinami pokarmowymi dzikich pszczół oraz motyli. Uprawiając je, będziemy mieli satysfakcję, że pomagamy dzikim pszczołom oraz innym owadom. W pierwszej części filmu przedstawiam gatunki miododajne dla dzikich pszczół, takie jak bukwica, chabry, driakiewniki nadreński, czyściec prosty, głowienka oraz funkia. Nasiona tych gatunków poza funkią bardzo dobrze kiełkują, dlatego łatwo rozwinąć ich uprawę.